Ruszyły! Dobry start. Tam prowadzi Virtuti Militari, Sambor, Laskadel, blisko razem, wyjście na przeciwległą prostą, tysiąc osiemset metrów na ostatniej pozycji Natalie of Budysin, a stawkę prowadzi Virtuti Militari, Sambor jest na drugiej pozycji, trzecia, czwarta, piąta razem, tam mocno zgrupowane, na trzeciej pozycji Nebel, Laskadel, yy, Turek, na ostatniej Ice Lury i Really Fast, Natalie of Budysin. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc czterysta metrów. Prowadzi Virtuti Militari, Sambor, Turek, następnie Tusz, Nebel, Ice Lury, Really Fast, Laskadel i mister Great razem z Natalie of Budysin na końcu. I za chwilę tysiąc metrów. Stawkę prowadzi Virtuti Militari, Sambor jest na drugiej pozycji. Na trzeciej galopuje Turek, Nebel, Really Fast, Laskadel, Ice Lury, mister Grey i na ostatniej pozycji prawie niezmiennie Natalie of Budysin. siedemset metrów, para Virtuti Militari Sambor jest na czele. I za chwilę wyjście na prostą i prowadzi Virtuti Militari, atakuje go Sambor, Virtuti Militari Sambor. Yy, finiszuje, nie ma na razie przejścia Natalie of Budysin, Really Fast, dobrze mister Great, Sambor utrzymuje przewagę, a tam jest walka o drugą pozycję pomiędzy Really Fast, ale po zewnętrznej mister Great kapitalnie finiszuje i mister Great jest na pierwszym miejscu, mister Great na drugiej pozycji, Natalie na trzeciej, Really Fast, następnie Sambor.